Witam bardzo serdecznie w kolejnej części o codziennym. Dzisiaj będę się zajmował budową modeli dachówek tych skrajnych z lewej strony i z prawej strony. Ja mam tylko, powiedzmy, prawą dachówkę, lewej nie mam, więc muszę po prostu wymodelować sobie taką oto właśnie burtę, która będzie mi zasłaniała częściowo belkę. No i to będzie powodować, że ona ma tak zadanie po prostu zbudować taki estetyczny wygląd i krawędź. Więc tak to mniej więcej wygląda. W ten sposób. Widać, że tutaj ma takie zaokrąglenie. To nie jest ścianka prosta, też jest lekko, ma taki łuk. Tutaj też z tyłu jest łuk, ale tego akurat nie będzie widać, ponieważ one zachodzą jedna za drugą, więc tutaj się nie będę spinał. I po prostu przechodzę teraz do... Nie marnuję dłużej czasu. Biorę się za robotę. Także wszystkich zainteresowanych i tych, którzy lubią oglądać takie rzeczy, zapraszam do pozostania ze mną przez następne kilkanaście minut. I zaczynamy. Do wybudowania tego... A, jeszcze jedna rzecz może. Widać, że ta dachówka skrajna, ona już troszeczkę inaczej wygląda. Więc tamta miała tylko jeden bok wykończony, a drugi był taki delikatnie zaczęty i tutaj były jakieś takie rowki, jakieś takie odprowadzenia wody. To wszystko po to, że jedna zachodzi na drugą. Natomiast ta jest skrajna, więc tutaj po prostu wyjdzie ta taka maleńka końcówka i teraz z tej strony to już nie zachodzi inna kolejna dachówka, więc tu musiało to zostać przedłużone, tak jak to wygląda, jak to po prostu będzie wyglądało tak symetrycznie. No ciężko mi jest to opisać tak naprawdę w powietrzu, trzeba byłoby zobaczyć ten dach, a już nie chcę otwierać tych wszystkich zdjęć. W każdym bądź razie no musi być tak po prostu to wykonane. Więc widać, że ja tutaj mam te wszystkie moje rowki, jakieś szyny, wgłębienia, gdzie będą zachodziły jedne rzeczy w drugie, więc tego nie będzie. Będzie natomiast tak samo wykończona powierzchnia, czyli z tej i z tej strony. I żeby zbudować tą drugą dachówkę, zapożyczę sobie sketch, na którym zbudowałem tą. Czyli otwieram Te wszystkie rzeczy. Ona jest, tak, tym wycinałem. Sprawdzę sobie, która, to jest właśnie ta, czyli pod nią jest sketch, na którym zbudowana jest ta dachówka. Kopiuję go. Następnie wklejam. Teraz mogę wszystko zamknąć, otworzyć widoczność, całkiem zamknę sobie ten obiekt i dwa razy klikam na ten sketch, będę go przerabiał. On tak właśnie wyglądał. To te wszystkie wcięcia tutaj, wyżłobienie nie są mi potrzebne do szczęścia. A więc ten odcinek do skasowania, ten do skasowania, ten do skasowania i ten do skasowania. O jest, tutaj widzę, że wpływam na wysokość, czyli Ctrl Z. Jeszcze sobie wrócę do tej wysokości i ustawię tą wysokość, zafiksuję ją tak jak było w tym miejscu na przykład i to wychodzi 33,8, czyli OK. Teraz już od tej pory nie będę mógł tego ruszyć. Tak, mogę zmieniać, ale nie mogę wpływać na wysokość. No i wszystko, co muszę zrobić, to no przede wszystkim tak, pozbyć się tego wiązania, bo to nie jest już w pionie z tym punktem. Teraz mogę go w ten sposób poruszać nim. Ten punkt i ten. Zrobię dokładnie, co jest z drugiej strony. Czyli taką bardzo delikatną faskę, czyli w poziomie pomiędzy tymi dwoma punktami to będzie 1 mm. I połączyć te dwa punkty w jedną całość. Ctrl Z. Aha, nie mogę, bo tu jeszcze mi blokuje, czyli ten wymiar jest do wyrzucenia. Od tej pory mogę już. I znowu dwa punkty i w jedną całość. I to by było na tyle, czyli jak teraz zamknę, super, i wyciągnę sobie tą moją dachówkę na 45 cm. Ok, muszę kliknąć. No to mam już ją fajnie wykonaną. Nie będę budował, zapożyczał i budował tego pod spodem, tego czoła tutaj, tylko po prostu przejdę sobie do tej poprzedniej dachówki. Aha, to jest element, którym wycinałem, czyli jego też sobie zapożyczę. Nie, nie będę go budował od początku. A więc workbench draft i klon owca. Jeszcze jedna rzecz, którą muszę wykonać, to tutaj był, a chyba w tym to było, jest. To był cut? Nie, nie, nie cut. To było union. A to co to jest? To nie. No szukam właśnie tego czoła takiego zaokrąglonego. I gdzie to jest? Nie mogę go znaleźć. To jest tu.
A jest, z tej strony widać. Dobra, więc zaznaczam ten element i znowu owca. I mam już chyba wszystkie brakujące części. Zamykam sobie całe drzewo tej pierwszej dachówki, czyli jest to. Dobra, teraz w takim razie wytnę. Zaznaczam te dwie rzeczy, przejdę tylko na Workbench Part i Cut. Dobra, już jest fajnie zaokrąglona i teraz tylko tego klona połączę z dachówką, czyli Union i jest zrobione. Super. Czyli ta poszła bardzo prosto. I jeszcze tylko muszę sobie zapożyczyć te wszystkie moje te filety. Aha, nie, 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 jeszcze. No tak, teraz rzeczywiście będę chciał wykonać. Dobra, tutaj też zmienię, widzę. Ta szyna niepotrzebna mi jest, bo będzie tylko powodowała problemy. No to pozbędę się tego rowka tutaj. Tak. To mi nie jest potrzebne w ogóle do szczęścia. To jest ten... Tak, zgadza się. Czyli po prostu się tego pozbędę. Tak, tak. To też wywalę. Tu jest centymetr, tu jest pół centymetra. Więc wezmę to na niebiesko. Albo po prostu nawet wyrzucę cały ten odcinek. Aha, ok. Ctrl Z. Ok, czyli całość muszę sobie pamiętać, żeby od tego miejsca do tego było te 26,5 cm. Tak. Dobra, super. Teraz już jest, tylko że mi się robi tutaj bałagan. W ten sposób zrobię, o. I teraz nie mogę tym w żaden sposób wpływać. Trochę tutaj tylko mogę. A jak to jest z tej strony? Też to zrobię tak samo, czyli na sztywno. Czyli wywalam też i to. Wywalam to. A tu nie będzie 1 cm. Po prostu tylko hop. Mogę go przedłużyć. I te dwie rzeczy spotkają się razem ze sobą. I jest bombastic. Właśnie tak to będzie wyglądało. Czyli teraz zamykam, close. Pewnie, że tak. Po co mi takie skomplikowane formy? <clears throat> Dobra, i teraz brakuje mi jeszcze tylko szyna na jedną i na drugą stronę. Dobra. Do tego celu posłużę się moimi rysunkami, czyli klikam sobie Create New Sketch i z tą płaszczyzną właśnie widok z góry. Ok, czyli tutaj jest jedna strona i druga strona.
Alright. I teraz tak. Dobra. Więc wyłączę sobie przede wszystkim, włączę sobie przezroczystość. Tu jest mój przód dachówki. I teraz muszę wyrysować. Aha, czyli stąd dotąd jest 45 cm. No dobra, to nawet bardzo mnie to cieszy. Wyrysuję sobie dwie skośne linie, ponieważ ta burta, widać, nie wiem, czy to widać, tak, ona nie jest równolegle do tej krawędzi, ona jest jakby zacięta. To jest po to, że następna jak będzie, to tak zachodzą na choinkę, na siebie, tak? I ile jest teraz zacięta? Tutaj z przodu, dobrze? Tak, to jest przód, to jest takie 2,5 cm i z boku to jest 4,5 cm. Prosta rzecz, szerokość to jest 0,8 do 1 cm nawet. A więc od razu zrobię ją na jedną i na drugą stronę. Tak będzie bardzo rozsądnie, wtedy sobie tylko skopiuję. Czyli jest, to będzie to narzędzie. I wyrysuję sobie, z przodu jest mniej zacięta, tutaj do tyłu, do tyłu jest bardziej, w ten sposób, o tak. Dobra, dobra, super. Teraz tu będzie linia, tu będzie linia oraz połączyć je. I to samo sobie wykonam z tej strony. Celowo zrobię tak bardzo niewyrównane to wszystko. Odcinek tego wypoziomuję. Tu jest wszystko dobrze, te są w poziomie. Ten i ten będą równoległe oraz ten i ten. Nie zaznaczyłem, że są równoległe. Równoległe. A nie, wyznaczyły się, że są równoległe. Dobrze. Teraz wyznaczę tylko grubości tych rzeczy. To sobie geometria pomocnicza. Tak, to będzie wysokość tej bryły. Tu i tu to będzie kąt prosty. I to będzie takie 1 cm. W tym przypadku to będzie to, czyli nie 0,1, tylko po prostu 1 cm, ok. Super, tutaj już jest. To samo teraz z tej strony, czyli stąd dotąd, to jest pod kątem prostym. I tutaj jest tak samo, no nie muszę nawet dopisywać, po prostu wezmę, zaznaczę tego i tego i znak równości. To też będzie 1 cm. I teraz wiem na pewno, że Szerokość to jest 26,5, czyli połowa z tego to będzie 23,25. 26,5, czyli 13,25. 13,25 to będzie moja połowa dachówki. I teraz od niej muszę 4,5 cm się odsunąć, czyli minus 4,5 to mi wychodzi 8,75. Czyli z tego miejsca do tego to będzie minus 8,75. Tak, bo to jest zacięte z tyłu, powinno być ok. Natomiast w tym miejscu to jest 2,5 tylko, jak ja tam liczyłem, że to było 13,25 minus 2,5, czyli będzie 10,75. Czyli tutaj będzie z tego. Oj, coś w ten sposób. Minus 10,75. Ok. I ostatnia rzecz. Stąd to będzie te 45 cm. Minus 45. Super. Ten będzie już o wiele, wiele, wiele prościej. Wystarczy, że zaznaczę punkt. Ten punkt. Dobrze zaznaczyłem? Nie, nie, zły zaznaczyłem. Ten punkt oraz tutaj też z bliska ten względem osi Y. To jest symetryczność. Gdzie ja mam symetryczność? Tu. To jest symetryczne i z tym będzie dokładnie to samo, czyli wezmę ten punkt i ten punkt względem tej osi to jest symetryczne. I to już jest wszystko. Z tym tylko, że ja będę sobie potrzebował, którą ja teraz buduję dachówkę. <clears throat> Jeśli spojrzę na nią i przód mam z tej strony. Tak. Tak jak teraz. To jest ta szyna. Czyli to muszę na chwilę obecną, na razie ją wezmę na niebiesko, jako niewidoczna będzie. Tutaj dopisało. Dobra, teraz jest ok. Czyli zamykam go. Aha, jest.
Nie, a może to jest z tej strony. Okej, dobra, widzę go. Jest. Aha, bo zaznaczyłem wszystko i teraz odwzorowała się wysokość. Dobra. Czyli mam już to wszystko z głowy. Zamykam. I moja szyna wygląda w ten sposób. Długość jej to jest 10,5 cm, licząc z tamtego miejsca. No, 10,5, dobra. Czyli wyciągnę tą szynę teraz. Aha, najpierw sobie ją, ponieważ jeśli spojrzę na mój rysunek w ten sposób, no to widać, że on powinien leżeć na tej linii. Troszeczkę go podciągnę w górę. Jest, akurat do 2 cm, bardzo mnie to cieszy. I super, ok. Teraz go mogę śmiało wyciągać, czyli w tą stronę chyba będzie reverse i to będzie 10,5 cm. Ok. Tak, bardzo dobrze. Czyli mam już tą burtę zrobioną z tej strony. To jest mój przód. Jeśli jeszcze raz spojrzę na to. Super. To teraz tylko muszę wyciąć sobie ten profil. O! Tutaj widać to wycięcie bardzo dokładnie teraz. Ten profil sobie będę musiał wyciąć. Tutaj zostawię na proste z tyłu, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, tego w ogóle nie będzie widać. A więc, żeby zrobić to dokładnie tak tym samym sposobem, jakim tutaj wycinałem ten front w mojej dachówce. A więc widok Create New Sketch, widok z prawej strony. OK. I teraz widzę, że będę sobie musiał zaciąć na 55 cm, 55 mm. Ja już tutaj skorzystam z tych wcześniejszych moich wyliczeń, czyli geometria ta podstawowa. I teraz łuk. Będę go rysował z tej strony. Jeden łuk. Później jest tutaj tak bardzo delikatnie, ona jest off tak. Później tutaj będzie jeszcze taki maleńki łuk, żeby to było tak delikatnie, fajnie, o, w ten sposób. I później będzie długa, prosta, stąd tak lekko będzie zacinała pod kątem. Dobra. Dobra, czyli to jest do wycięcia i to jest do wycięcia. Reszta tutaj to jest moja burta, która zostanie. A więc zrobimy sobie tak. Tu jeszcze jeden odcinek mi zostanie do wykonania. Wysokość tego odcinka, jeśli go ustawię o, w tym miejscu, I wysokość, albo zresztą nie będę się bawił w wysokości, tylko po prostu sobie wezmę geometrię zewnętrzną i to już będzie tyle. O, wszystko. Czyli ten punkt i ten punkt będą w jednej linii. Włączę sobie przekrój, o tak. I teraz tutaj te dwa punkty to będzie styczna. Łuk, ja go wykonałem na 15 mm, czyli 1,5, 1,5 cm. Czyli promień tutaj będzie 1,5. Dobra, super, w ten sposób. Teraz te dwa punkty to jest styczna. I teraz z tego miejsca do tego miejsca to sobie wyliczyłem, że będzie 5,5 cm. Natomiast tutaj też będzie styczne ze sobą. I z tego miejsca do tego miejsca to jest 6,5 cm. 6,5. Dobra, super. Ten mały łuk to będzie 5 mm chyba, czyli 0, tak, 0,5 cm. Ten mały łuk to będzie o promieniu 0,5, ok. I jeszcze jest ten duży łuk, to jest ten. I ja tutaj go wcześniej wyznaczyłem sobie jego promień na 286, czyli 28,6. Dobra. Ok, i teraz 28,6. Teraz tu chyba też narysuję sobie, nie, styczną, nie, do tego miejsca. Dobra, czyli tutaj wyrysuję sobie jeszcze jeden geometrię zewnętrzną. Ten odcinek i tą linię, że to jest styczne, a ten po prostu połączę. Tak, tak będzie najbezpieczniej. Dobrze. I teraz jeszcze tylko tu mi dochodzi do samego końca, czy nie? Chyba tak. Jak tutaj spojrzę, to jest do samego końca. Czyli połączę go i z tego miejsca dokładnie do tego. To mi wychodzi, że jest 6,7 mm, 6,7 cm.
Czyli 6,7. Nie, nie wyznaczyłem, nie wiem dlaczego. A wyznaczyłem. Jest, to jest to. To jest ten wymiar. Dobra. Wszystko mam już. Ostatnia rzecz, którą mi brakuje, ponieważ teraz jest tylko linia, a muszę mieć kształt zamknięty, żeby zbudować bryłę. A więc klikam ten punkt, ten, ten oraz ten. Super. I podobnie jak to było na samym początku, o, też to są rzeczy, którymi będę wycinał. Tu mi powstanie taki trójkąt i taka inna figura. Ok, i wyciągnę to, ten mój sketch, na szerokość mojej dachówki, czyli path, extrude i teraz symmetric i to będzie 26,5. Tu jest to źle, dwa przecinki mi się zrobiły i teraz ok, dobra. <clears throat> I teraz jest coś takiego, zrobię sobie. Tą rzecz, a właściwie to nie tą, tylko ten sketch, kopiuj i paste. Super. Mam go już tu. Więc go teraz mogę zamknąć i teraz w tej burcie będę wycinał tym elementem, czyli cut. Dobra, i burta już jest fajnie zrobiona. Teraz tutaj mam kolejny szkic. Wejdę na niego dwa razy i tym razem odwrócę to wszystko. Czyli te rzeczy będą teraz niewidzialne. Niewidzialne, dobrze. Natomiast te rzeczy będą widzialne. Nie ten, ten, ten i ten oraz ten na samym początku. Dobra. I te rzeczy będą widzialne, czyli mam burtę po drugiej stronie. Dlaczego mi tutaj wyszło tak dziwnie? Aha, no tak, wyszło mi dziwnie, bo ja jestem w przekroju. No i teraz już nie wychodzi dziwnie, już teraz jest wszystko dobrze. No i close, czyli to już jest mój... Teraz będę miał burtę z drugiej strony i ją sobie zbuduję jeszcze raz, ale to może później. Dobra, czyli tu mam moją kolejną dachówkę. No i będę musiał kończyć, bo już mi się czas kończy. Trzecią dachówkę będę musiał w takim razie zbudować w następnym odcinku. Natomiast tutaj jeszcze tylko tą dokończę, czyli te dwa elementy, zaznaczę im całość.
Dobra. No i tak jak było to w przypadku tej pierwszej, jeszcze zrobię te filety, te zaokrąglenia. Tutaj było na pół centymetra, pamiętam. Tu było pół centymetra, czyli OK. Natomiast te najbardziej skrajne było 0,2. 0,2 i klikam OK. I jest wszystko. I teraz mam tą dachówkę. To jest ta wewnętrzna, czyli ta dachówka. Mam tą skrajną lewą, czy tam prawą i w następnym odcinku wykonam sobie dachówkę skrajną, tylko że tą z przeciwnej strony. Ona będzie troszeczkę inaczej wyglądała. Tu już sobie skopiowałem ten mój sketch, to jest od burty, ponieważ teraz mi będzie potrzebna burta na drugą stronę, ale nie mogę jej zrobić dokładnie tak samo jak tej. Tamta będzie z kolei taką hybrydą, troszeczkę pomiędzy tą dachówką, a właściwie to chyba tak, po prostu to będzie ta dachówka i ta burta. Ojeju, czyli ja już wszystko mam. Dobrze, to w takim razie jeszcze troszeczkę to przedłużę. No dobra, czyli 10,5 cm. Wyciągnę sobie tutaj, wyciągnąć reverse na 10,5 i ok, dobra. Teraz tutaj mam tą burtę. Najważniejsze dla mnie to będzie, to jest to fusion i to jest ten cut. Jest. Nie to, właśnie, ten element wycinający, to sobie pożyczę, czyli go sklonuję. Tego już wyłączę, tu mogę tak. I teraz zaznaczam moją burtę oraz wycinający i znowu part, cut. Dobra, mam już drugą burtę, super. A więc te dwa, tam już jest na pewno niepotrzebna, natomiast ta moja dachówka, mogę ją teraz wykorzystać. Znowu zakładka draft, owca, super, to jest moja oryginalna i teraz po prostu połączę ją z burtą i to będzie wszystko, czyli tak i tak i zakładka part. Ja tutaj to mogłem chyba upgrade, downgrade, tutaj są takie rzeczy, ale ja wolę z tych korzystać, czyli union. Super. I takim oto sposobem mam już wykonane wszystkie dachówki. Dobrze, to jest ta skrajna z, powiedzmy, lewa.
To jest skrajna prawa i to jest ta wewnętrzna, układana jedna do drugiej. Dobrze, zmieściłem się, a więc mam już wszystkie dachówki. W następnym odcinku będę je sobie chciał poukładać i już przenieść na mój model codziennego. Także dziękuję za wytrwałość w oglądaniu tego. Dachówki mamy już zrobione. No i tak jak mówię, w następnym epizodzie bierzemy się za montaż tego wszystkiego.